No i my bawimy się zapałkami i ja mówię, chłopaki, ja muszę iść, ja muszę iść się wysikać, bo ja się też wstydziłem sikać na zewnątrz, nie? Bałem się, że mam małego fiuta, potem się okazało, że wszyscy mają ma małe fiuty, nie? Ale, ale każdy mówi, że ma dużego, więc myślę, no to nie, to ja nie będę pokazywał. I bałem też się sikać. No i biegnę, taki mały Filipek biegnie do klatki, tak nie, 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 <laughs> szybko, szybko, bo mi się sikać chce. I pamiętam, że wbiegłem do klatki i się zlałem w tej klatce. Zlałem się w tej klatce i sąsiadka z pierwszego wychodzi i się zaczęła ze mnie śmiać. No ona miała chyba wtedy szesnaście lat, ja miałem dziewięć. No, bardzo mi było smutno, ale tylko ona to widziała. No i zlałem się na tej klatce i najlepsze było to, że jak biegłem do domu i, i, i mówię do mamy tak, mama, mama, zsikałem się. I mama zamiast mi powiedzieć, o Jezu, biedactwo, to moja matka mnie opierdoliła. Że jak tak można, no, dorosły facet! Miałem wtedy dziesięć lat, ale dziesięciolatek, bo ja jestem ze wsi, moja mama jest ze wsi, to dziesięciolatek na wsi to jest dorosły facet, serio. To już maliny zbierasz, ogarniasz, kurwy, pijesz wódkę z dziadkiem. No i moja matka, Boże, taki duży chłopak się zlać, Jezus Maria, Filip! No i ma, pamiętam, że mama zamiast mnie wesprzeć, to mi, to mi pokrzyczała mnie. No i z punktu widzenia mojej matki to było bardzo dobre i słuszne i dzisiaj jestem dorosłym facetem. I pamiętam, że od tego czasu, no mam teraz trzydzieści jeden lat, to się kurwa nigdy nie zsikałem. Tak mi się wydaje. Albo, albo tego nie pamiętam. No. Pamiętam, pamiętam. Chciałeś kiedyś iść do wojska? Czy chciałem? Ciężko mi takie coś sobie przypomnieć, że miałem takie chęci. Byłem na, byłem na, oczywiście na, na badaniach, tak, wojskowych, tak, bo to było obowiązkowe. I em, em, ja mam ogólnie astmę oskrzelową, ale mi przyjęli. Przyjęli mnie, więc jak coś, to bym bronił naszego kraju. Ale chyba nie miałem takich chęci, że, że chciałbym być wojskowym. Może, może miałem jakieś takie myśli, jak szukałem jakiegoś samego siebie, ale czy sprawdzali mi pisiorka? Z tego co pamiętam, właśnie nie było sprawdzania pisiorka. A chochla z bigosem, no ta, no oczywiście, że no to oczywiście, że chochla z bigosem. Na początku, bo to, to jest tak, że chłop wyciąga z bigosu taką chochlę, oblizuje tą chochlę z tego bigosu i tą chochlą e, jakby nabiera ci jaja twoje. Czyli do tej chochli muszą wejść twoje dwa jaja. Ta chochla oczywiście ówcześnie oblizana. On tak ci bierze tą chochlą te jaja, tak mm, mm, pan będzie, pan będzie prowadził czołg. Dobrze, następny bierze chochlą bigos, wpierdala jedną łychę, oblizuje, idzie następny, podnosi komuś jaja i tak, o, pan będzie, no, pan będzie snajperem, snajperem pan będzie. No i tak po prostu każdego badają na komisji wojskowej.